Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, propozycja na niedzielę. Oczywiście u mnie to nie jest niedziela, ale wy oglądacie ten filmik w niedzielę. E, miały być przepisy z tej najnowszej kolekcji zdrowe słodycze, czy coś takiego, zdrowe przepisy, ale okazuje się, że jednak nie, bo wpada tu nagle taki pomysł i cały plan rujnuje i <laughs> pojawia się nagle e, nowy przepis. Słuchajcie, ostatnie e, takie przypomnienia, że do końca stycznia jest cena za Thermomix taka, jaka jest, w lutym będzie drożej, także jeżeli się zastanawiacie e, i wahacie, no to pamiętajcie, że no będzie tylko drożej. E, krajalnica sto pięćdziesiąt złotych tańsza przy zakupie, więc też możecie skorzystać. Ona się pojawia i słuchajcie, donoszą mi wszyscy widzowie, za których bardzo serdecznie dziękuję, kocham Was za te wiadomości, że ona się pojawia, że są, jest dostępna, także naprawdę uda się, jeżeli ktoś bardzo chce, poluje, to się uda. Koniec gadania technicznych rzeczy takich, przechodzimy do przepisu, bo na pewno na niego czekacie. Słuchajcie, przepis to jest taki przepis, który nie znajduje się na Cookidoo, tylko znalazł się na internecie i teraz tak, słuchajcie, taki mamy sezon na pomarańczki, można je teraz trafić naprawdę w fajnej cenie, ale jak to u mnie w domu mamusia nie obierze, to pomarańczki się zepsują, wysuszą i, i potem nie ma co z nimi zrobić. Więc e, postanowiłam, że je wykorzystam, bo się trochę ich nazbierało. No i wycisnęłam sok. No i właśnie, chodzi o to, że sok wycisnęłam taką zwykłą wyciskarką. No w Thermomixie jeszcze nie wyciśniemy soku, aczkolwiek wiem, że już się pojawiają akcesoria takie z różnych innych firm, że można ten sok wycisnąć. Co ja na ten temat sądzę? Powiem Wam szczerze, że trochę bym się bała e, o to, czy ta waga e, się nie zepsuje. Także jeżeli ktoś ma coś takiego i testuje i nic się nie dzieje, to piszcie w komentarzach, bo wiem, że akcesoriów do Thermomixa jest mnóstwo, mnóstwo, ale niestety nie są to oryginalne części, więc e, ja się trochę boję, żeby, żeby no nie, nie poszło to w złą stronę. E, dobra, dobra, wycisnęłam, e, potrzebuję tak, pięćset mililitrów, e, czyli pół litra, czyli pięćset gramów, e, tak jak w Thermomixie się przekłada, e, soku. Będzie to ciasto w ogóle bez pieczenia. Słuchajcie, robi się je mega szybko, tylko że ja dużo gadam. E, no tylko, że musi się schłodzić. No i tak, e, zaczniemy od tego, że e, robimy dwie masy. <clears throat> No i tak, do naczynia miksującego, słuchajcie, wlewamy sobie właśnie sok. pięćset gramów soku pomarańczowego. Najlepiej jest świeżo wyciśnięty, no bo wtedy to jest ten smak i aromat.
Jeszcze trochę. Musi trochę tego soku zostać, widzicie, ja go mam w miseczce i tak dalej, bo coś jeszcze będziemy robić. Dobra, do tego tak, dajemy cztery łyżki cukru. Słuchajcie, e, możecie tutaj dać zamiennik oczywiście. Ja wiem, że ten sok jest dosyć kwaśny, bo nieraz takie kwaśne te pomarańcze można znaleźć, że aż wykręca. I akurat to takie były, więc cztery łyżki cukru daję jak nic. Do tego dam skrobię ziemniaczaną. E, tam w przepisie było cztery, ja zaryzykuję trzy, dlatego że nie chcę, żeby to było takie gumowe. Raz, dwa, trzy. Już tutaj zaglądam w swoją ściągę, co ja tu jeszcze mam. I dwadzieścia gramów masła, czyli takie trochę coś jak budyń będzie pomarańczowy. Takie mniej więcej składniki, ale możecie to ustawić e, manualnie, także możecie to ustawić, zaraz się zagubiłam, bo nie wytarowałam, ale jest, dobra. E, możecie to użyć w T M pięć, T M trzydzieści jeden, T M dwadzieścia, także w tych poprzednich wersjach też. Zakładam sobie motylek. Tak, dopiero jak już wszystko wrzuciłam. No i teraz tak, z ustawień. E, wracamy na ekran główny i z ustawień ja sobie dam e, dwie i pół minuty, dziewięćdziesiąt stopni i obroty będą dwa. Tylko nie chcę Wam hałasować i mówię Wam teraz, co tu zrobić. E, maczam sobie każdego biszkopta, bo używamy tutaj biszkoptów w soku pomarańczowym i wykładam sobie tą swoją <clears throat> tortownicę, słuchajcie, w biszkoptach. Także tutaj mi się będzie masa robiła, pamiętajcie, dwie minuty i trzydzieści sekund, dziewięćdziesiąt stopni, obroty dwa, robi się masa i zaraz do Was wracam. No i teraz tak, wyłożyłam trochę, trochę, wyłożyłam to tymi biszkoptami, ale trochę, żeby zakleić dno, więc użyłam jeszcze herbatników, wszystko zamoczone w tym soku. Masa już mi się zrobiła, e, jest dosyć gęsta, zaraz Wam pokażę, bo teraz potrzebuję szybko zrobić drugą masę. Wykorzystam to, że mam dwa naczynia, wy nie macie, możecie przelać tą masę do miseczki i lecimy dalej z następną, bo to też będzie bardzo szybko, waga i lecimy. Tutaj lejemy tak, pięćset mililitrów mleka. Dobra, jest. Do tego znowu cukier, też cztery łyżki cukru. Dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Do tego lecimy tak samo, trzy y, łyżki skrobi ziemniaczanej. Słuchajcie, jeżeli nie macie ziemniaczanej skrobi, możecie dać skrobię kukurydzianą. I na przykład tak jak do tamtego żółtego, no to też będzie fajnie, bo będzie fajny kolor. Dobra, co tu mamy jeszcze? Cukier waniliowy. E, oczywiście najlepiej wykonany w Thermomixie. Zobaczcie, mam.
Jedną łyżeczkę lub dwie łyżeczki takiego cukru, e, że tak powiem, ze sklepu. Dobra. Zakładamy motylek, ale tutaj jeszcze musimy dodać sobie mascarpone, ale to niewiele, bo tak dwadzieścia gramów. Tam było dwadzieścia gramów masła, tu dwadzieścia gramów mascarpone. O. Ła, pancia zaszalała. Dość, że mi się wylało, to jeszcze zaszalałam, bo dam pięćdziesiąt, ale to nie szkodzi. I teraz tak, z racji tego, że dałam więcej, więc sobie inaczej trochę czas. Troszeczkę dłuższy czas dam. E, no, damy tutaj czas trzy minuty. Dobra, dziewięćdziesiąt stopni. I obroty tak samo jak tam dwa. No i teraz tak, sprzątamy i za chwilę będziemy już przekładać te swoje masy. No i tak naprawdę masy mamy nasze zrobione. Słuchajcie, mamy masę białą, o, biała i masa żółta. Proszę bardzo, ta jest może mniej gęsta. Zaraz ją wymieszamy. Pierwszą czynnością, którą musimy zrobić, to zdjąć motylek. A już uwierzcie mi, że jak ona zaczyna stygnąć, to robi się taka gęsta. Ta druga tak samo. Dlatego ja zmniejszyłam i tak już e, ilość e, tego, mąki ziemniaczanej. I teraz tak, na te nasze, no widzicie, piesek już by chciał zjeść ciasto, dokucza strasznie. No, zaraz na te nasze ciasto układamy po łyżce, może dwie, nogi mnie gryzie. Tak, łyżkę białego. Idź sobie, nie przeszkadzaj. No i na to łyżkę tego naszego e, żółtego. I tak na przemian, słuchajcie, i robimy taką zebrę, tak? Łyżka tego, łyżka tego. E, musimy tak zrobić całą naszą masę. Ta żółta, widzę, jest trochę mniej gęsta. Po nogach mi pies gryzie <laughs> niesamowicie, słuchajcie, taki rozrabiak. I znowu na to biała masa. O. I tak robimy całe ciasto. Biała, żółta, biała, żółta. Jak ja już to zrobię, to do Was wrócę i pokażę Wam, co dalej. Trzeba naprawdę szybko pracować z tymi masami, bo zobaczcie, one zastygają w biegu. E, ja chciałam ładnie zrobić taką zebrę, jedno na drugie, ale już się przestało to udawać, więc po prostu łapkami wzięłam i rozłożyłam tą naszą masę. I teraz co? Musimy to przykryć <clears throat> i co? Dajemy do lodówki. Minimum sześć go-, cztery godziny. Jak widzicie, u mnie noc, więc u mnie zostaje do rana. Zrobimy jeszcze na to taką ładną polewę, przykrywkę, żeby nie było widać nierówności. No i będziemy jeść.
Kochani, jak widzicie, za oknem już jasno widno, dzień się zrobił. Ciasto się schłodziło, ale tak jak Wam mówiłam, ja bym jeszcze tu zrobiła taki dodatek, no bo tak do końca nie wygląda ono ładnie. Takie fale, no może ma to swój urok, ale jednak ja to przykryję, ładnie zaklepię i będzie przecudownie. No i do tego, co użyjemy? Oczywiście widzicie, skończył mi się cukier puder, więc na szybko robiłam cukier puder, żeby już was nie zanudzać. Wlewam dwieście gramów śmietany, ubijemy tu po prostu e, bitą śmietanę zrobimy, tak? E, I teraz tak, śmietanę i mascarpone pół na pół sobie zrobię, taki będzie na bogato. O, tak, pies po nogach mnie pogryzł, jak nie wiem. Szaleństwo tutaj w domu, bo ze szczeniakami jest jak jest. Ale jak już przyjdzie, się przytuli, bo już jest zmęczona, to nadrabia wszystko. Dobra, mamy to. I teraz jeszcze wsypiemy mm, około pięćdziesiąt, żeby to nie było za słodkie, pięćdziesiąt gramów cukru pudru. No i co, ubijemy, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, e, żeby też nie przebić. Pamiętajcie, z motylkiem obroty mogą być tylko do czterech, to chyba pamiętacie. Ubijmy to, nie wiem, maksymalnie, dajmy temu min-, minutę pięćdziesiąt i obroty niech będą dwa. A ja w międzyczasie jeszcze wykorzystam sobie, patrzcie, mam taką malusieńką tareczkę, ja wiem, żebym mogła to zrobić w Thermomixie, ale zetrę sobie skórkę z pomarańcza, oczywiście sparzona wrzątkiem i damy tak bitą śmietanę na to pomarańcza, jeszcze chwilę do lodówki i będziemy tak naprawdę już konsumować. Śmietana ubita, ła, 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 ła. Ubita śmietana, słuchajcie, jest przepięknie, nawet się nie przebiła, nawet się nic nie wydarzyło. Ja to sobie wykładam, słuchajcie, można zrobić oczywiście dekorację rękawami, można wyjąć e, to z foremki, ładnie też obłożyć ten, e, to ciasto po bokach, ale ja zostawiam tak jak jest, bo jestem ciekawa w ogóle, jak to będzie wyglądało, jak ja to wyjmę. E, no ale z racji tego, żeby było tak chociaż wizualnie na wierzchu ładnie, e, no to zrobimy właśnie z tą śmietaną. O, porozprowadzam ją tu sobie i posypię, e, no właśnie, skórką od pomarańczy. Także nóż, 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 może być ten. Zobaczcie. O, ale będzie bomba kaloryczna, jak nie wiem. No ale ciasto jemy raz w tygodniu, w niedzielę zazwyczaj. Znaczy może w niedzielę nie, bo w sobotę. Dlatego trzeba sobie, że tak powiem, trochę organizm oszukać i więcej nie ma słodyczy.
Ja celowo tu nie robię tu jakiejś takiej, e, ja wiem, że cukiernicy potrafią wyczarować cuda i po prostu szacunek dla nich, bo naprawdę potrafią stworzyć arcydzieła. No nie tylko cukiernicy, osoby, które się tam zajmują, ich pasją jest właśnie ciasta. No to szacunek dla Was. Ja nie mam na tyle cierpliwości, aczkolwiek kiedyś jeszcze jak, jak było więcej czasu, to się bawiłam, to o. No i to będzie mój taki wzór. Po prostu ostrze noża. O, pies znowu zaczyna. I słuchajcie, posypujemy to naszymi e, skórką z pomarańczy. No i jeszcze na jakąś godzinkę do lodówki już będziemy mogli jeść. Także no do zobaczenia z kawką i z ciastem za godzinkę. Kochani, ja już się nie mogłam powstrzymać i po prostu spróbowałam to ciasto. No co by tu Wam powiedzieć. Zobaczcie, jak ono pięknie wygląda. Naprawdę, ale smak jest rewelacja, jest takie orzeźwiające, takie super. Już Wam postaram się pokazać Wam to. Tak, tak sobie pomyślałam, że sobie przyozdobię. Oczywiście będziecie mieli zdjęcia, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda, naprawdę. Smak jest rewelacja teraz. Nawet popatrzyłam na cookie, to już są właśnie e, takie pomarańczowe e, tło. Pomarańcze, pomarańcze i próba przy Was, udam, że nie próbowałam. Rewelacja. Właśnie ta masa e, z tego soku to dodaje takiego specyficznego smaku, jest super. Także polecam to ciasto z całego serducha. Widzicie, e, pracy przy nim aż tak dużo nie było, oczywiście przy moim gadaniu, no to ten filmik się ciągnie i ciągnie, ale zróbcie sobie takie ciasto. Buziaczki, pa pa!